Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun Poland, nazywam się Andrzej Kominek i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Obroń się sam. Ostatnio omawialiśmy sytuację, kiedy z pozycji stojącej znajdowaliśmy się w pozycji leżącej na ziemi i próbowaliśmy się z tej opresji wydostać. Dzisiaj jakby pójdziemy za ciosem i omówimy sytuację, kiedy już leżymy na tej ziemi, nasz przeciwnik jest w dosiadzie, siedzi na nas, no i co teraz dalej z tym począć. Tak jak wspomniałem, zajmiemy się sytuacją, kiedy nasz napastnik już siedzi na nas, osoba broniąca się jest na ziemi. Tak jak w stójce, dla nas najważniejsza jest linia centralna i jej kontrola, czyli trzymamy tak samo ręce, tak samo gardę, jak w sytuacji, kiedy byśmy mieli walczyć w stójce. Kolana są ugięte, stopy są wsparte na ziemi, dzięki czemu tutaj centrum jest kontrolowane, brzuch jest napięty, jesteśmy w stanie wykonywać rotację ciała. I tutaj rozpatrzymy sobie sytuację, kiedy nasz przeciwnik atakuje ciosem prostym i ciosem sierpowym. Dokładnie. Stop, stop, stop. Tak jak powiedziałem, sekwencje są dokładnie takie same jak w pozycji stojącej. Wróćmy. Czyli cios, pak sałky, czyli zbicie, uderzenie. Drugi cios, kontrola, lekka rotacja, palec wbity w oko, chwyt za szczękę, obrót. Tu już biodro wychodzi do góry i wykonujemy przetoczenie. Stop. W tej sytuacji Mariusz ma rękę na krtani Michała, drugą ręką zaczyna kontrolować jego ramię. Tutaj oczywiście możemy stwierdzić, że Michał jest w stanie go objąć nogami, albo przynajmniej próbować, tylko musimy pamiętać o tym, że Wing Tsun to nie jest formuła sportowa. Więc po pierwsze Michał nie ma suspensorium, więc jego krocze jest niechronione. Każdy ruch kolanem Mariusza może się kończyć uderzeniem w to krocze. Kontrola również nogi może być taka, że jeżeli nawet noga nie jest kontrolowana, to kolano przypuszczam, że trafi w krocze. Przed chwilą na próbie trafiło, więc nie jest to jakiś wielki wyczyn. I techniki, które stosujemy, to nie są sekwencje ciosów na szczękę tylko pięścią czy dłonią. Tutaj wchodzą uderzenia palcami w oczy, uderzenia w krtań, uderzenia w ucho i w każdy inny newralgiczny punkt. Spróbujmy zobaczyć to jeszcze raz płynniej. Zwróćcie też uwagę, jaka jest duża różnica mas. Nie będę pytał, ile Michał waży, ile Mariusz waży, ale myślę, że w jednej kategorii wagowej by się nie zmieścili. Raz, dwa, trzy, rotacja, 4 i 5. Charakterystyczną cechą też dla Wing Tsun jest uderzenie łokciami, co było to widać w tym momencie bardzo dobrze. Spróbujmy to jeszcze raz, chłopaki, zrobić.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwonek, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, polecajcie i oglądajcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.